Jest czwarta nad ranem. Tak, tak, czwarta. Wstaję bardzo wcześnie nie dlatego, że muszę, a dlatego, że to mój świadomy wybór, o czym powiem więcej nieco później. Witam Cię w Bagatela dziewięćdziesiątym odcinku Happiness Veggie Podcast, audycji, która jest miejscem na zatrzymanie kotłujących się myśli, które przecież pędzą donikąd, wzięciem prawdziwego oddechu, bo tak okazuje się, że można brać nieprawdziwy oddech i tak jakoś przemierzać sobie bezwiednie, a nade wszystko podcast ten jest przestrzenią do własnych ciekawych refleksji. Co dla mnie jako dla autora jest szalenie ważne? Abyś wyciągał smaczki i interpretował je w sposób dowolny, czyli taki, jaki na daną chwilę uważasz za najlepszy. Z aktualnymi swoimi zasobami, które teraz posiadasz, o czym też dzisiaj powiem nieco więcej. Wszystko stanie się bardziej przejrzyste, kiedy użyte jest w kontekście. A więc skrócona instrukcja obsługi brzmi: bądź u siebie. Nie staraj się szukać, co autor miał na myśli. Marny twój los, jak będziesz próbował włazić do mojej głowy. Istotą słuchania podcastu jest słuchanie mnie, a słyszenie siebie. Temat na dziś: poczuj to i stwórz sobie życie marzeń. Kiedyś zastanawiałam się nad tym, czy aby wprowadzić do swojego życia samodyscyplinę, trzeba mieć ku temu jakieś specjalne predyspozycje. No i moje przemyślenia docierały raczej do wyparcia, co w języku ludzi oznacza, że tematem niewygodnym po prostu nie będę się zajmować. A w praktyce odwieść siebie po prostu od zajmowania się czymś, co wymagać będzie wysiłku. W teorii ponad moje siły. Samodyscyplina kojarzyła mi się raz pozytywnie, a raz negatywnie, w zależności na jaki ze swoich humorków trafiłam. Pozytywna była wówczas, kiedy myślałam sobie, że jeśli ktoś ma taką silną wolę, że potrafi przemóc swojego lenia i głosy, które mówią mu, że nie da sobie rady, winszuję wyrazy uznania. To dopiero musi być gość. Ale nie byłabym człowiekiem, gdyby nie szybciutko ściągający mnie na ziemię głos mówiący o negatywach. Ech, taka osoba to pewnie nie ma życia. Ech, szkoda zachodu. Goni ciągle za czymś. Pewnie tak kompensuje sobie swój brak poczucia wiary w siebie. Otóż to! No i cóż, to nie był koniec dyskusji. Ta dyskusja dopiero rozkręcała się w najlepsze. Hm, tak gadasz, bo sama nie potrafisz dotrzymać sobie danego słowa. Nieprawda!
A nie, no jednak w sumie prawda. Proszę cię, no ile razy mówiłaś, że teraz to już skończysz użalanie się nad sobą. Zaplanujesz wszystko i pójdziesz naprzód. No ile razy, ile razy i co? I dalej nic. I tak po tej właśnie mało konstruktywnej wymianie przyjemności byłam psychicznie zmiażdżona przez samą siebie. Moje ciało było mną po prostu zmęczone. Byłam wycieńczona tak, jakbym biegała jakieś maratony. Spałam na stojąco, ale spać się nie dało, nawet w nocy. Mówiąc najzupełniej szczerze, chyba mam w swoim życiorysie kilkanaście nieprzespanych lat. Kładłam się, patrzyłam w sufit i trajkotałam do siebie i świata, jakie to ja mam trudne życie, pecha i ble, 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 aż do rana. Byłam bombą z opóźnionym zapłonem. Sama nie wiedziałam, kiedy wybuchnę, a robiłam to bardzo często, w najmniej spodziewanych momentach. To nie jest życie. To egzystencjalna pustka. Nic tam nie ma, nic się nie dzieje. Wiem, że ty również masz całe mnóstwo historii, które każdego dnia opowiadasz sobie na nowo i na nowo. Wiem, że pewnie cię oszukano, wrobiono w coś, dopisano może jakąś bajkę. Nie masz wsparcia, pochodzisz skądś, skąd nie chcesz pochodzić. Partner jest taki albo siaki, albo znowu dramat, że go w ogóle nie ma. Nie masz takiego życia, o jakim marzysz, chociaż czyżby. Wszystko jest nie tak i w ogóle nie wiesz, kim jesteś. A do tego nieustannie czujesz się uwięziony, bo ktoś steruje twoim życiem, a nie ty. O, jaki świat był dla ciebie nieprzychylny, jeju, jeju, jeju. Byłam w tym błotku i taplałam się w najlepsze, więc jeśli myślisz, że teraz sprzedam ci bajeczkę o tym, że wszystko będzie dobrze, to nie, nie będzie. Będzie gorzej i gorzej, no chyba że zadbasz wreszcie o tę resztkę swojego światła, która próbuje się ukryć przed tym destruktywnym właścicielem i wybierzesz wreszcie kreowanie swojego życia, a nie pozostawianie bierną ofiarą tego okropnego przecież jestestwa. Pora redefiniować dosłownie wszystko. Nie bardzo obchodzi mnie, jak straszne życie wiodłeś do tej pory, ile razy cię zraniono i kto ci odszedł, albo jak bardzo to wszystko teraz boli. Interesuje mnie za to, jak bardzo, ale chcesz z tego wszystkiego wyleść. Nie masz wiedzy, narzędzi i w ogóle jesteś w kropce? <laughs> Trudno nie być, wszak może spuścić nieco z tonu. Skąd masz wiedzieć, jak coś zrobić, kiedy nigdy tego nie robiłeś? To jakbyś wymagał od siebie chodzenia na rękach, a ledwie z nóg potrafisz korzystać. Świadomość siebie to nauka. Nic z dnia na dzień się nie zadzieje. Jedną z najważniejszych rzeczy, której nauczyłam się ja, to fakt, że każdy rezultat przychodzi po, nie przed. I choć wydaje się to oczywiste, o, To uwierz mi, nie jest. Sam zobacz. Kiedy będę szczęśliwy, to wszystko się poukłada. Kiedy będę odważny, to zrobię tamto czy owamto. Jak będę pewny siebie, wówczas osiągnę wszystko, co tylko sobie wymarzę. Jak będę biegle mówić w języku obcym, wtedy zacznę mówić. E, <laughs> jakby ci to... E, nie. Rezultat jest po, nie przed. Szczęście jest efektem. Więc jeśli zaczniesz układać sobie życie, to i ten stan się pojawi. Odważny stajesz się poprzez działanie, poprzez włażenie w strachy, poprzez niewygody i dawanie sobie mniejszych lub większych wyzwań. Pewny siebie? <laughs> Każda osoba, która jawi ci się jako pewna siebie, ma dokładnie te same historie co ty, z tym, że postanowiła przestać je sobie w kółko opowiadać i rozpoczęła działanie. Pewny siebie się stajesz. To nie jest jakiś boski stan, z którym się rodzisz. Możesz się go uczyć niezależnie od wieku i płci. Konfrontowanie się z niewygodnymi sytuacjami sprawia, że rośniesz, więc zgoła odwrotnie niż ciągle myślimy. A język obcy? Poznałam jakiś czas temu Francuza, który dziś mówi w ośmiu językach obcych. O, pewnie ma jakieś predyspozycje specjalne. Tak, tak, to taka inteligencja językowa. Bzdura. Po prostu, kiedy ty już dziesiąty rok użalasz się nad sobą, że rodzice nie cisnęli cię na angielski, on idzie, próbuje, coś tam duka i ma. Jego celem jest dogadać się, jakby ci to w nosie ma, czy to jest gramatyczne, czy się pomyli, czy może nieodpowiednia sylaba i akcent. Osiem języków, w tym język polski. A więc tak, rezultat jest po, a nie przed. Kolejną niezwykle istotną kwestią jest czas. W świecie instant wszystko jest na już. Teraz klikniesz i natychmiast się dzieje. Zamawiasz coś w internecie, no i nie do przejścia, że odbiór dopiero pojutrze. Jak to tak? Przecież mi to potrzebne jest natychmiast. Może być jutro? Nie, no nie jutro, teraz. Roszczeniowa taka, że słuchać tego nie idzie. Omijam z daleka. Jak się kiedyś spotkamy, to do szału doprowadzi cię mój spokój. Ale nie zawsze tak było. A skoro ja potrafię, to i ty dasz sobie radę. Niemniej jednak tenże czas, o którym mówimy, odegra tu kluczową rolę.
Dobrze jest dać sobie nieograniczone pole rozwoju, a swoje cele, jakkolwiek górnolotnie to nie zabrzmi, rozciągnąć w czasie. Być może kojarzysz taką personę jak Warren Buffett. To jeden z najbardziej rozpoznawalnych ludzi działających sobie chyba od stu lat na giełdzie. Inwestor i ogólnie rzecz ujmując przedsiębiorca. Jeśli ci to pomoże, to jeden z najbogatszych ludzi na tym globie. Nadal wierzy się, że człowiek sukcesu to ten, który zarabia grube pieniądze. Choć tutaj też jest małe przekłamanie, bo wygląda to odwrotnie. Działa pomimo licznych huraganów, wciąż się uczy i dlatego są te osiągnięcia. Ze wszystkich umiejętności, których można by się od tego człowieka uczyć, a wierz mi, jest ich naprawdę bardzo dużo, to jedno jest najważniejsze, czyli działanie długofalowe. Na pewnym etapie swojego życia postawiłam wszystko na jedną kartę. Nie chcę już próbować. Mam dość dawania sobie furtki. Wejdę, nie wejdę. To okropnie męczący stan, bo wówczas cokolwiek robię, zawsze wiem, a, najwyżej. Nie, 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 nie. Już mam to gdzieś. Pora działać i wywalić słowo próbowanie. Może spróbuję. No i tak może próbujesz. I rozpoczyna się enty raz coś z zerowym rezultatem. Po prostu nie ma planu B. Jest tylko A i kropka. Dbam o siebie i wiem, że jeśli w stu procentach skoncentruję się na tym, po co tu przylazłam, to i z tym właśnie wyjdę. I żeby była jasność, wszystko zaczyna się metodą małych kroków. Nie chodzi o wojnę na argumenty i wyłączanie myślenia. Chodzi o działanie pomimo tego, jaki chaos dzieje się wewnątrz. Jedyną drogą przezwyciężenia bólu jest droga poprzez ból. Wygranie z samym sobą, czyli z najtrudniejszym przeciwnikiem, z którym przyjdzie ci się kiedykolwiek mierzyć, to nieprawdopodobne uczucie. Wyłazisz z tego, kim nie jesteś, a stajesz wreszcie w obliczu tego, kim jesteś. Czy dużo zajmie to czasu? Zajmie tyle, ile zajmie. Wszystko zależy na przykład od zaangażowania. Pora wykształcić w sobie fokus na siebie i na podniesienie swojego tyłka ze zgliszczy życia, nadając sobie całkiem nową formę. Nie zatrzymuję się, kiedy jestem zmęczony. Zatrzymuję się, kiedy skończę, powiedział jeden z niesamowitych ludzi, którzy bardzo wzbogacili moje życie. I to jest coś, czego trzymam się już od lat. Nie zatrzymuję się, kiedy jestem zmęczona. Zatrzymuję się wtedy, kiedy skończę. Świetnie odróżniam stan zmęczenia od nie chce mi się, ale tak naprawdę mogę. Jestem w swoim życiu obecna i choć co i róż wyłażą jakieś stare kwiatki, nie karcę siebie już za nic. Pierwsze, o co wtedy pytam, okej, co mogę z tym zrobić teraz?
I szybciorem rozwiewam czarne chmury. Nie ma w moim życiu przestrzeni na rozpamiętywanie, na noszenie niewygodnych stanów i na mnóstwo znaków zapytania. Pojawia się jakaś emocja, to teraz się z nią konfrontuję, koniec, kropka, nic na potem. A potem, hm, potem może niech sobie nie nadejść. Niestety większość ludzi jedzie na ostatkach sił, co jakiś czas tylko wrzucając sobie zastrzyk dopaminy w postaci kompulsywnych zakupów czy jedzenia. Na chwilę super, a później wyrzut kortyzolu i stres większy niż byśmy się spodziewali. Jeśli nie ma się pomysłu na swoje życie, to skroluje się internety, które to dają takie minimum z minimum, żeby jakoś dociągnąć. Tu się trochę pośmiejesz, tam usłyszysz dwa mądre słowa, a gdzieś indziej zobaczysz super buty czy sukienkę. Może nawet się zainspirujesz czymś po tych sześciu godzinach bezsensownego ślęczenia z głową w telefonie. Może, bo bardziej prawdopodobne, że twoje poczucie wartości po tymże czasie będzie na minusie. Naprawdę tego właśnie chcesz? Jaką ostatnio książkę przeczytałeś? Czego ciekawego się nauczyłeś? Jakie umiejętności teraz ćwiczysz? Co fajnego ostatnio zrobiłeś? Co nowego teraz robisz? To ważne pytania, bo mogą bardzo uderzyć w czułe punkty. I tam właśnie mają uderzyć. Dziś jest dobry dzień, żeby zwolnić siebie z obowiązku życia pod dyktando innych, którzy tak po prawdzie mają w głębokim poważaniu, co ty tam ze swoim życiem wyrabiasz. Wiesz, ilu ludzi na całym świecie poznałam, którzy nie zrobili tego albo tamtego, bo co inni powiedzą? Powiedzą i to jeszcze więcej. Nieważne, czy coś zrobisz, czy czegoś nie zrobisz. Pamiętaj, że ci, którzy oceniają i starają się tobie umniejszyć, to ci sami ludzie, którzy guzik osiągnęli. Karmią się tym, że mogą zmieszać ciebie z błotem, bo wtedy wydaje im się, że rosną. Prawda jest jednak zgoła inna, bo właśnie wówczas stają się mali jak nigdy wcześniej. Człowiek wielki zawsze da ci bodziec, żebyś i ty mógł poczuć się wielki. Dla niego każdy, kto rozkwita na jego oczach, jest wielkim osiągnięciem. Dla niego nie jesteś żadną konkurencją, wręcz przeciwnie. Dla niego jesteś jak partner. Nigdy nie da poczuć ci się w swoim towarzystwie gorzej. Co ważne, wyciągnie z ciebie wszystko, co w tobie najlepsze, żebyś sobie mógł z tym pracować, rozwijać się i tworzyć piękne rzeczy. Świat widziany moimi oczami to taki niekończący się kolorowy plac zabaw. Wiele razy jest tak, że nagle zatrzymam się na środku chodnika i gapię się w niebo, bo zainspirowało mnie coś i wyjść z podziwu nie sposób. Wówczas mijają mnie różni ludzie, którzy coś tam sobie ciamkają i brzęczą pod nosem.
To nie zmienia mojej pogody. Ten człowiek nie jest i nigdy nie będzie częścią mojego świata. Nie obchodzi mnie nawet, jak wygląda. Uwolniłam się od ludzi, ich opinii i wstępu do mojej głowy po prostu nie mają. Wszystkie informacje, które wpadają do mojego umysłu, są umiejętnie przefiltrowywane. Dzięki czemu teraz to ja myślę myśli, a nie one myślą się same i robią zadymę, której nie sposób ogarnąć. Wszystko, czym się karmię, to bodźce o małym natężeniu. Nie jestem zewnątrz sterowna, a wewnątrz. Cisza jest dla mnie najlepszym i najpiękniejszym rodzajem muzyki. Kiedyś po jakichś pseudo osiągnięciach, pseudo, bo mało było tam w nich mnie, a więcej pokazówy, która miała sprawić, że ludzie mnie polubią, najpierw było super, a chwilę później zjazd był nie do wytrzymania. Więc czas na więcej i więcej! I tak robisz rzeczy, które dalekie są od bycia dla siebie łagodnym, myśląc, że jak będziesz taką tryskającą, energetyczną kuleczką, to cię wszyscy polubią bardziej. Z tym, że nie przewidziałam tego, że jeśli będę tak działać bardzo długo na tych swoich deficytach, to wpadnę w błędne koło. Dokładnie tak samo działa uzależnienie każdego rodzaju. Najpierw chcesz fajnie się poczuć, a później uodparniasz organizm i bierzesz nie dlatego, żeby poczuć się lepiej, a dlatego, żeby nie czuć się już tak fatalnie. A dół jest większy i większy i większy. Nikt we mnie nie wierzył. Kiedy co tydzień jeździłam do Warszawy, mając kilka złotych w kieszeni, przyświecała mi jedna, jedyna idea. Dam sobie radę. Przestałam do siebie mówić, nie poddawaj się, udowodnisz im, nie pozwól, żeby ktokolwiek ci mówił. Koniec, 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 koniec. To nie pomaga. Jasne i proste komunikaty. Wierzę w ciebie. Dasz sobie radę. Masz cel. Uczysz się. Koniec i kropka. Sfokusowałam się tylko i aż na tym, żeby dobierać myśli, umiejętnie je wyrażać i zamieniać te, które nie pomagają, na te, które będą mi pomocne. Wszystkie pieniądze, dosłownie wszystkie zainwestowałam w naukę i to była najlepsza rzecz, którą zrobiłam w życiu. Odcięłam się od każdego. Kiedy inni podczas przerwy na zajęciach szli do pobliskiej restauracji na wspólny obiad, ja zostawałam, bo nie miałam takich środków, żeby móc się tam stołować. Miałam zupę, którą rozkładałam sobie zawsze na dwa dni. Jadłam ciastka z darmowego cateringu i piłam kawę, bo też była darmowa. Taka ze mnie bizneswoman była. Właśnie taka. Zapłaciłam za swoją edukację krocie i właściwie pracowałam wyłącznie po to, żeby ładować w swoją edukację, a następnie móc pojechać w miejsca, które mnie wołają.
I to było najlepsze, co dla siebie zrobiłam. Odcięłam się od wszystkiego i od wszystkich sfokusowałam się na sobie. Rośnie się w niewygodzie, nie tam, gdzie jest ciepło i bezpiecznie. Nie poznałam zbyt wielu ludzi, którzy osiągnęli wspaniałe rzeczy i wywodzą się z dobrobytu. Wszak każdy, kto na górze, zazwyczaj jest pełen historii mrożących krew w żyłach. Prawda jest taka, że tym, czym się karmisz, tak wygląda twój świat. Jeśli bez ustanku opowiadasz sobie o własnej niedoli, pechu i strasznych rzeczach, które ci się przydarzyły, to dokładnie takie malujesz sobie życie, pełne żalu, smutku i rozgoryczenia. Jeśli jednak mimo tego wszystkiego wstajesz i szukasz rozwiązania, wygrywasz nowe życie. Nie wiesz, jak tego dokonać? Poproś o pomoc. I tak jesteś w dupie, więc schowaj ego i wyjdź do siebie. A jak już o tę pomoc poprosisz, to ją po prostu przyjmij. I wiedz, że będzie trudno, niewygodnie i będziesz jak taki mały harcerzyk, który pod wiatr w dodatku z deszczem idzie w nieznane. Ale za to z intencją. Wówczas droga cię hartuje i każdego dnia jesteś silniejszy. Nie dalej jak kilka dni temu miałam taką dziwaczną sytuację, że pani w urzędzie miała do mnie jakieś morze pretensji. Zaczęło się od tego, że rzecz jasna źle stoję. Doprawdy, co i rusz dowiaduję się nowych rzeczy. Nie wiedziałam, że można źle stać. Dobrze, wobec tego pani tam sobie biadoli. Przypomniała mi się wtedy taka historyjka opisywana w bardzo fajnej książce, zresztą napisaną świetnym językiem. Autor przytacza tam amerykańską bajkę o psie imieniem Ginger, która, ta bajka, jest dosyć znana w tamtej części świata. Wic polega na tym, że zaprezentowane jest, jak właściciel mówi do psa i co wtedy pies tak naprawdę słyszy. No i wygląda to mniej więcej, moi mili, tak. Właściciel mówi do niego: Ginger, posłuchaj, nie można robić takiego bałaganu, kto to wszystko posprząta? Ginger, tyle razy ci powtarzałem, nie sikamy na dywan, no Ginger! Nie mam do ciebie już siły, idziemy na spacer. Co słyszy pies? Ginger, bla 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 bla, Ginger, bla bla bla, Ginger, bla bla bla, spacer. To tyle. I jestem Ginger. Pani coś tam sobie pomarudziła, po czym zapytała mnie, to czego pani chce? I to było hasło klucz. Powiedziałam, o co mi chodzi, przewróciła oczami, ale finalnie załatwiłam po to, po co przyszłam. Arrivederci. Jestem spokojniejsza o to, że wyrzuciłam jej marudzenie, wrzuciłam po prostu do worka ble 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 i cokolwiek to było, mogę żyć bez tego spokojnie.
Wybierając, co chcesz, a nie biorąc jak leci, tworzysz sobie nowe życie. Nie musisz już zadawalać się byle czym. A zatem podsumowując, samodyscyplina to wybór. Nie ma, że ktoś może bardziej, a ktoś może mniej. To wybór i koniec dyskusji. Szukasz usprawiedliwień? To do niewidzenia. Nie mam zamiaru zmuszać nikogo do niczego. Albo w lewo, albo w prawo. Im więcej powtarzalności, tym lepiej. A później robi się z tego fajny nawyk. Wewnętrzny dialog jest najważniejszy. To, co do siebie mówisz i jak, jest bardzo istotne. I albo cię to z gry wycofa, albo wręcz przeciwnie. Wszystkie niefajne rzeczy, które są częścią twojej historii, zatrzymują cię tylko wtedy, kiedy dajesz sobie na to przyzwolenie. Żeby się od tego uwolnić, potrzebujemy twojej inicjatywy. To na sobie masz polegać, bo inni mają to zupełnie w nosie, są zbyt zajęci opowiadaniem sobie swojej historii o własnej niedoli. Rzecz kolejna, co byś nie zrobił, to ludziom i tak nie będzie się to podobać. To dość uwalniające. Często, żeby dotrzeć do światła, potrzebujemy zmierzyć się ze swoimi słabościami i przejść przez mrok. Wiem, że dasz sobie radę. Dość już odkładania siebie na później. Fokus i działamy. Pamiętaj, że jest w tobie naprawdę wiele piękna, które czeka na twoją łagodność, bo w łagodności jest więcej siły niż przypuszczasz. A tymczasem życzę Ci wspaniałego dnia, który może być początkiem naprawdę dobrego życia. Dużo więcej świadomości, budujemy koncentrację, budujemy wartościowe życie, takie, którego chcesz, a nie takie, którego nie chcesz. Do usłyszenia już za tydzień w kolejnym odcinku Happiness Veggie Podcast. Trzymaj się, pa pa!